Everybody fucking use it!
Sorry, że miałem telefon. Na czym skończyłem? Tutaj są kanały takie, zagrajmy, wchodzisz, normalnie nie musisz mieć zarejestrowanego, wchodzisz, z kimś chcesz zagrać coś, CS-a i Lola, to wchodzisz tutaj i możesz grać. Albo szukasz kogoś i wchodzisz ten, gadasz z nim. A to są strefy publiczne. To jest 5 kanałów. Co jeszcze? Kanał muzyka, tam Dupelele, Tyrania, no tam Dupelele, jak prawie wszystkie serwerów, strefa VIP-ów, prawie na dole jest strefa VIP-ów, nie wiem dlaczego, ale powinna być pod diamentem. Strefa prywatna, jak zwykle jest na dole. No co? Już jest minuta nagrywania. Chyba. <clears throat> O, sorry, że kurwa, zapomniałem, że jest kamerka w ogóle. Sorry za kamerkę. Kamerka jest dziadostwo. Mówiłem na pierwszego filmiku, co nagrywałem trzeci raz, nagrywam z kamerką. Dobra, nie będę komentował, co tam. Nie proszę nie hejtować, jak nagrywam, ja tam. Ja przyjemności to nagrywam. Chęć. No co jeszcze? Serwer prywatny ten po co na co. Rekord Oriany jest 219, ale ten rekord jest nawet. Dobra. Pewnie chyba będzie tutaj serwer Metina, ale to już nie wiadomo. Na 100% nie wiem. Tak, do mnie właściciel zaprosił na TS-a tego i tak mi powiedział, ma być jakiś serwer Metina i mam to. Pewnie będę jemu zrobię reklamę, pewnie będę grał tam do paru odcinków. No dalej co? Dziękuję za oglądanie. Łapkę, jeśli podobał się filmik tego filmu, cały ten filmik, łapkę w górę albo w dół. W dół albo w górę dajcie komentarz, jak mam zrobić lepiej i tam nie będę przybliżę po co, na co tutaj, jak tutaj jak było. I tam spodobał się kanał, ja będę reklamował TS-y, będę tam umloki, będę chyba robił.
Dobijam do stówki z subskrypcji, piszcie do mnie za pytania, dlaczego założyłem kanał, dlaczego, po co, no, co tam piszcie, nie hejtować mnie, co, jak wyglądam, jak gadam. Sorry za moja wymowa jest inna, każdy jest inny. Początki YouTube jest najgorsze. Dziękuję za oglądanie. Cześć, na razie do następnego odcinka. Nara.